Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, zrecenzuję dla Was minifigurkę z najnowszej serii szesnastej. Zapraszam! Więc tak prezentuje się opakowanie. Mamy tutaj numer serii, przedział wiekowy, jak i numer katalogowy, logo LEGO Minifigures oraz kilka dostępnych figurek. Saszetka ogólnie jest żółta, w tle posiada jak zawsze znaki zapytania. Mamy tutaj również informację o tym, że w środku znajduje się jedna figurka i że do zebrania jest ich jak zawsze szesnaście. Z tyłu mamy logo LEGO, kod kreskowy, znaczek ostrzegający o małych elementach, informację, że figurka została wykonana w Chinach, jak i inne różne ostrzeżenia i informacje. Mamy tutaj również cenę, na której spotkała mnie dosyć miła niespodzianka, a mianowicie zamiast spisu sklepu został tu umieszczony napis Miłego dnia. Śmieszne. Po wstępnym oszacowaniu wnioskuję, że w środku znajduje się albo pingwinek, albo taki leśny strażnik, leśny łucznik, coś w tym rodzaju. Ja cieszyłabym się z obu tych figurek, ale mam nadzieję właśnie, że któraś z nich się w środku znajduje. W każdym razie otwórzmy i sprawdźmy. Po otwarciu na pierwszy ogień weźmy ulotkę z figurkami. Z tyłu mamy reklamę strony internetowej oraz instrukcję do dwóch trudniejszych do złożenia figurek, a z przodu wszystkie pozostałe, które możemy dostać. Są to kolejno Królowa Lodu, jakiś strażnik z Egiptu czy coś tam. Jak wiecie, to możecie mi napisać. Strażniczka kosmosu, coś w tym rodzaju, chłopiec w stroju diabła, koleś emo, podróżnik, pani fotograf czy pani badacz, bokserka, pirat, pingwinek, leśny łucznik, koleś z psem z wystawy psów, mariachi, agent oraz banan i niania. Ja osobiście chciałabym mieć jeszcze podróżnika, pingwinka, agenta oraz mariachiego. Ewentualnie pirata, tego gościa i tą gościarę. I to chyba tyle.
No dobra, więc przejdźmy do figurki, którą wylosowałam, a jest nią <laughs> leśny łucznik. Jeśli chodzi o figurkę, to podoba mi się ona najbardziej ze wszystkich. Jej nadruki na torsie i na nogach są po prostu genialne. No, no i też akcesoria mi się bardzo przydadzą. A skoro mowa o wyposażeniu tej figurki, to przyjrzyjmy mu się nieco z bliska. I jest to łuk brązowy i brązowy kołczan ze strzałami. Jeśli chodzi o same nadruki naszej figurki, to na torsie ma lekki pancerz, kamizelkę oraz klamrę z głową wilka. Jest księżyc, jest naprawdę fajny tors, mi się bardzo podoba i na pewno gdzieś go użyję. Ogólnie jego strój jest zielono-brązowy z elementami czerwonymi, no i jakimiś ozdobnikami, nie wiem, czy to jest biały czy złoty, no wygląda dosyć fajnie. Jeśli chodzi o ręce, to jedna jest, to jedna ma rękaw zielony i rękawice, prawdopodobnie żeby podczas oddawania strzału po prostu się nie skaleczył o cięciwę. A jeśli chodzi o drugą rękę, to ma również długi rękaw zielony oraz krótki czerwony. I tutaj już nie znajdziemy rękawicy. Nogi też wyglądają fajnie. Fajne jest szczególnie to, że nadruk butów pojawia się z przodu, ale również z boku, jak i z tyłu. Twarz jest jedną z najlepszych, jakie miałam w życiu, mówię serio. Ma brodę, bakobrody chyba tak to się nazywa, <laughs> oraz brązowe brwi. No i fajny uśmieszek, co jest myślę, że najważniejsze. Twarz jest jednostronna, no ale nie odbiera to jej jednak tego, że wygląda po prostu świetnie. Mimo że figurka nie posiada włosów, to postanowiłam zrobić małe porównanie. Także zaczynamy. Więc tak wygląda nasz łucznik z włosami Klausa, Jaya, Cola, no i Kaja. Nie wiem jak wam, ale mi najbardziej podoba się we włosach Klausa, yy, no i Cola, ewentualnie Kaja, tylko że yy, jeśli chodzi o włosy Cola i Klausa, to nie mam porównania, jakby wyglądał, yy, jeśli byłyby brązowe, ale w czarnych też nie jest najgorzej. Ale skoro nie włosy, to musi być jakieś inne nakrycie głowy. W tym przypadku jest to zielony kaptur połączony jednocześnie z maską. Taką samą miały niektóre duchy z Ninjago, także oczywiście na plus. Mi się ona bardzo podoba, jej detale są po prostu super. Gdyby znalazł się na niej chociaż mały nadruk, myślę, że byłoby po prostu idealnie i wspaniale, ale tak wygląda też ekstra.
Podsumowując, uważam, że zakup tej figurki był jak najbardziej udany. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się przyda i na pewno będę szukać kolejnej, jeśli nie będę miała po prostu co z kasą zrobić. Chociaż naprawdę bardzo chciałabym mieć ją w dwóch sztukach. W każdym razie, mam nadzieję, że ten sposób recenzji Wam się podoba. Trochę się z tym namęczyłam, ale myślę, że było warto. Możecie sami to ocenić. W każdym razie polecam Wam tą figurkę, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!